Dużo brakuje jeszcze. No ale tak jak powiedziałem, no najważniejsze jest zdrowie. Jak będzie zielone światło, że mogę, to wtedy będzie dobrze.
Te treningi indywidualne rozpocząłeś wobec jakiejś konsultacji lekarskiej, czy z, z kimś konsultowałeś to, że tak musisz?
Tak, tak, no z, z doktorem Maciejem Radkiem tam z, z Łodzi, z neurochirurgii. Byłem na konsultacji, wyraził po prostu zgodę na to, żebym trenował. Indywidualnie oczywiście. No. Kolejna ma być za miesiąc i, no i myślę, że, że będzie wszystko dobrze. No. Żeby...
Jak te treningi indywidualne wyglądają?
No znaczy, zacząłem w poniedziałek y, trenować, czy we wtorek bodajże. To cała drużyna zawsze pracuje nad wydolnością tlenową. No i akurat się włączyłem w ten trening i jakoś sobie poradziłem, <laughs> ciężko było, no ale sobie poradziłem. No i przede wszystkim biegamy z trenerem od przygotowania fizycznego. No i teraz w tym tygodniu doszły tam treningi takie troszeczkę z piłeczką, bardziej techniczne, ale nic wielkiego na razie.
Miesiąc przerwy to dużo? Bardzo dużo?
No, jednak dużo, dużo. Weźmy też pod uwagę, że miałem wcześniej przerwę i tak to jest. No. Że przerwa wcześniejsza dwa i pół miesiąca i kolejny miesiąc tutaj i ciężko o, o jakąś tam optymalną formę, ale no miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś się już uspokoi, że będę mógł w końcu wejść w trening, grać i złapać jakąś optymalną formę i no i grać przede wszystkim.
Jesteś chyba takim optymistą, prawda? Powrót do zajęć nawet w takiej formie bardzo cię cieszy.
Tak, zdecydowanie tak. Bardzo mnie cieszy, bo, yy, bo ciężko po takich sytuacjach cokolwiek w ogóle siedzieć w domu i myśleć o tym, co się zdarzyło i dlaczego tak się stało. Tutaj mi pozwoli to troszeczkę zapomnieć, być z drużyną, trenować jakiś wysiłek fizyczny i mieć jakieś nadzieje i patrzeć optymistycznie na przyszłość i tak patrzę. No. Czekam, aż będę mógł grać i po prostu pomóc drużynie. No. Myślę, że będzie dobrze.
Jak radziłeś sobie w sytuacji, gdy byłeś y, wyłączony zupełnie z y, wysiłku fizycznego? Trochę się chyba nosiło po domu, co?
Znaczy, tak, ciężko, ciężko. Normalnie nie, nie umiałem znaleźć miejsca w domu. Wiadomo, jak człowiek kilkanaście lat trenuje i potrzebuje tego wysiłku fizycznego, to lepiej funkcjonuje, a tak nie no, nie da się tego <laughs> jakoś opisać. No ciężko, ciężko. Jednak to jest potrzebne.
Rozumiem, że twój plan dnia zupełnie się y, zmienił. Tak to wyglądało? Dom bardziej posprzątałeś, może żonie pomogłeś troszeczkę?
Nie, może tak za bardzo nie. No coś tam próbowałem robić, no. Czy z córą gdzieś na jakiś plac zabaw, czy do przedszkola ją odprowadzić. No ale tak jako takich większych obowiązków nie miałem, bo bardziej próbowałem odpoczywać, no ale ileż można wypoczywać.
No właśnie, bo to tak, tydzień mija, no okej, no tłumaczysz sobie, że musisz, nie? Drugi tydzień mija, to już jest troszeczkę ciężej. Jak już leci trzeci, to pewnie bardzo ciągnie do tego wysiłku fizycznego. Musiałeś się jakoś powstrzymać przed tym, żeby zacząć coś wykonywać, nie wiem, potruchtać, cokolwiek?
Tak, tak, no.
Kurde, no miałem, ja jestem teraz tak uzależniony w sumie od doktora, no bo to, co on mi powie, to ja po prostu biorę sobie to do serca i tak robię, bo mi bardzo dużo pomógł i, i się bardzo liczę z jego zdaniem. No powiedział po prostu, że miesiąc nic, no i <laughs> musiałem się z tym pogodzić, no. Ciężko było, no ale trzeba było wytrzymać. No bardzo mnie ucieszyło to, że powiedział, że mogę wejść już w trening, a za kolejny miesiąc być może wejdę już w trening z drużyną i będę brany pod uwagę, jak trener będzie decydował o tym. No ale jeszcze trzeba się powstrzymać kilka tygodni od tego, no i myślę, że będzie już jakaś decyzja konkretna.
Waga jakoś podskoczyła wobec tego braku wysiłku?
No coś tam podskoczyło, ale nie ma dramatu jakiegoś, no w miarę próbowałem utrzymywać to i półtora kilo to nie jest znowu tak dużo.
Nie, to, to nic.
No.
Powiedz, jak doznałeś tej kontuzji w meczu z Piastem Gliwice, wiele osób mówiło, że to już raczej jest, może zbyt pochopnie, ale pojawiały się takie głosy, że to jest raczej koniec twojej kariery. Miałeś też takie odczucia, czy wręcz przeciwnie? Bardziej się mobilizowałeś do powrotu?
Czy może koniec, może nie, no martwiłem się, czy rzeczywiście coś się tam stało. Miałem, ale byłem pełen nadziei, że będzie wszystko dobrze, no i nie było tak źle, aż jak, jak to wyglądało w telewizji. No myślę, że, że to wszystko już jakoś się zakończy, bo może ten limit pecha już się jakoś wykończy i, i zacznę normalnie trenować i wrócę do normalnych treningów i będzie wszystko dobrze, no. Nie, nie myślałem o tym, <laughs> że będzie to koniec, no. Jak, jakby było, no to trudno, trzeba było się z tym pogodzić, takie jest życie, ale nie myślałem tak drastycznie.
Potrafiłbyś sobie poradzić bez piłki? W ogóle zastanawiałeś się nad tym, jak twoje życie będzie wyglądało bez piłki?
No miałem, miałem dużo czasu, żeby właśnie się zastanowić nad tym i teraz przy tej kontuzji i po poprzedniej, przy tej poprzedniej i no raczej tak, no wiadomo, no jakieś zmiany w życiu przychodzą i przychodzi czas, kiedy się kończy grę, co zaczyna się coś nowego i przeszły takie myśli przez głowę, ale no chyba jeszcze nie koniec. <laughs> Chyba jeszcze nie ten czas, myślę.
Wojtek, gdybyś miał się doszukać jakichś pozytywów mimo wszystko tej kontuzji, znalazłbyś jakieś? No ja znajdę jeden. Więcej czasu dla rodziny.
No tak, na pewno, no. Kosztem czegoś, nie? Ale no nie wiem, może człowiek bardziej się zastanawia nad sobą, myśli, żeby coś poprawić, coś zrobić. Myślę, że z tego idzie wyciągnąć jakieś konsekwencje i no nie wiem, no zobaczymy, czas pokaże, czy, czy, czy to coś pomoże, czy nie. No. Trzeba doszukiwać się we wszystkim jakichś pozytywów.
Na pewno zapewne wielokrotnie analizowałeś tę sytuację, zarówno tą ze spotkania w Gliwicach, jak i tą wcześniejszą pewnie też siłą rzeczy z meczu z Łęczną.
Mhm.
Zachodzi obawa taka, czy nie będziesz miał jakichś oporów przed ponownymi takimi starciami. O już przy pierwszej twojej kontuzji była taka obawa, czy będziesz No na całego szedł w tych pojedynkach y, z obrońcami, a teraz jak to będzie wyglądało?
Mhm.
Będziesz kalkulował?
Nie wiem, to powiem tak, że y, ciężko w ogóle przeanalizować to wszystko. To pierwszą kontuzję i tą teraz drugą. Praktycznie rzadko się zdarza taka kontuzja na, na boisku. I no mi się wydaje, że po prostu tak musiało być. Jak rozmawiałem z doktorem, mówi, że, że to jest też <laughs> niemożliwe, że mówi, że się nabawi przeze mnie depresji. Ja mówię, że ja dopiero się nabawiłem. No ale no po prostu to był czarne takie, kur-, takie scenariusze, że, że tak wyszło, trafiło akurat na mnie. To doktor mi zadał pytanie, czy nie ma kogo innego na boisku, żeby po prostu go trafić, czy coś mu zrobić. No ja mówię, no ta, <laughs> no, no pech, pech, jeszcze raz pech.
No ty taki duży jesteś, to wiesz.
No, myślę, że to się skończy i nie wiem, no zobaczymy. Na razie się nad tym nie zastanawiam. Myślę, jestem pełen optymizmu. Myślę, że, że będzie dobrze, że będę grał dalej twardo i walczył i że będzie dobrze, że po prostu pech mnie opuści.
Właśnie, bo ta walka na boisku, ona jest jakby wpojona w twój boiskowy charakter, bo jesteś zawodnikiem walecznym, nie unikającym y, tych twardych starć. Po pierwszej kontuzji, jak wracałeś na boisko, miałeś w ogóle jakieś obawy co do tego, co do walki z obrońcami? Była jakaś blokada w głowie, czy...
Nie, no wiadomo, na początku, ale tak z biegiem czasu to wszystko jakoś mijało. Dla mnie najważniejsze było, że, że dostanę te, ten sygnał, że już mogę po prostu grać, trenować i na pewno w głowie jakieś tam myśli przechodziły, ale nie myślałem w kategoriach takich, że może się coś stać po prostu. No. Grałem swoje i robiłem to, co do mnie należy. No. I myślę, że jak teraz dojdę do zdrowia, że będę dalej to robił. No. I że po prostu tylko będę miał więcej szczęścia i ten pech mnie opuści, tak jak przed chwilą powiedziałem.
Mm, Wojtek, jak będą wykon- wy- wyglądały dalsze, dalsze etapy po- twojego powrotu na boisko? Teraz trenujesz z trenerem Wilczyńskim, oprócz tego indywidualnie. Coś jeszcze dojdzie do tego?
No, na razie nie, no coraz więcej podnosimy te, ten trening od wytrzymałości wydolnej i myślę, że, że za te trzy tygodnie będę mógł wejść w trening z drużyną. No trener cały czas tam coś dokłada, coraz więcej, żeby podnosić te parametry wszystkie. No myślę, że nie jest źle, no, że, że, że będzie coraz lepiej, a jak już będę mógł, to po prostu będę grał.
Mm, Kiedy dokładnie masz y, tą konsultację, po której będzie wszystko wiadomo?
No, piętnastego października.
Mhm. Mm, Ja rozumiem, że jak będzie już zielone światło od doktora, to normalnie wchodzisz bez żadnych przeszkód w, w trening.
Tak, tak, dokładnie. No to od niego decyzja zależy. Powiedział mi miesiąc albo dwa. To już będzie dwa w sumie w październiku po tym, tak?
Mhm.
Po tym zdarzeniu. No, no to zobaczymy.